Cześć! Skoro tu jesteś i to oglądasz, to pewnie słyszałeś już wiele razy o tym, że żeby schudnąć, to trzeba przejść na dietę i tam takich wiele różnych innych rzeczy. I to niestety jest prawda, natomiast ja chcę Ci dzisiaj powiedzieć o czymś innym, o innych powodach, dla którego tak ciężko jest facetom przed czterdziestką zrzucić e, tego tatusiowego brzucha. Także wysłuchaj do końca, daj mi też szansę, żeby Ci o tym opowiedzieć. Ja jestem Tadeusz Smuś, mam czterdzieści już w tym roku jeden lat e, i całkiem niezłą formę, e, skromnie mówiąc. I pokazuję swoim podopiecznym, jak to zrobić, żeby będąc facet, facetem właśnie w tym najlepszym dla nas wieku, jednak mieć tą, tą, tą fajną formę, a nie borykać się z bebzolem. I w tym nagraniu opowiem Ci o pięciu powodach, e, dla których tak trudno jest go zrzucić i jak sobie z nimi e, poradzić. Powód numer jeden. Spadający testosteron. Niestety, tak jesteśmy stworzeni biologicznie, że po dwudziestym piątym roku życia nasz naturalny poziom testosteronu, czyli tego naszego najwspanialszego hormonu, tak mocno szkalowanego i to niesłusznie, ten testosteron spada nam co roku o jeden do trzech procent. jeden do trzech procent wydaje się niewiele, ale jeżeli przemnożysz sobie to razy dziesięć, tak? Tak jak w tytule tego nagrania, czemu po trzydziestym piątym roku życia tak ciężko schudnąć, no to jest dziesięć lat, tak? Od dwudziestego piątego do trzydziestego piątego roku życia to jest dziesięć lat razy jeden do trzech procent, to może oznaczać, że Twój testosteron jest nawet o trzydzieści procent niższy niż ten, który miałeś mając dwadzieścia pięć lat, czyli będąc u szczytu jakby swojej tej hormonalnej formy. Co to oznacza? E, oznacza to bardzo wiele, ponieważ testosteron wpływa na budowę i utrzymanie tkanki mięśniowej, na termogenezę, na gospodarkę e, tłuszczową. Mało tego, wpływa również na nasze zachowanie. O, o tym pewnie już wiesz, no nie? I nie jest to prawdą, że bardzo wysoki testosteron e, powoduje zachowania agresywne. Może być z tym korelowany, natomiast to jest dużo bardziej złożony temat. Natomiast e, w kontekście tego odchudzania spadający testosteron będzie nam znacząco utrudniał to właśnie odchudzanie, ponieważ niższy poziom testosteronu będzie oznaczał niższy taki naturalny, automatyczny poziom tkanki mięśniowej, która spala kalorie i przyczynia się do regulacji ilości tłuszczu w organizmie. Będzie też wpływał spadający testosteron na niższą termogenezę. Po prostu bardziej marzniemy, generujemy mniej ciepła, a ciepło w naszym organizmie, jako że jesteśmy ssakami stałocieplnymi, jest dużym wydatkiem energetycznym. Spadający testosteron wpływa już, tak jak wspomniałem, na nasze zachowanie, na to, że jesteśmy mniej aktywni, mniej w taki dobry sposób agresywni, mniej jesteśmy zdobywcami, a bardziej nas ciągnie do kanapy i siedzenia i oglądania meczu. Co można z tym zrobić? Można wpłynąć na testosteron, o tym jeszcze będzie mówione za chwileczkę, bo kolejne elementy łączą się również z testosteronem. Jak zauważysz, one wszystkie się ze sobą łączą. Te wszystkie pięć powodów, dla których jest tak ciężko schudnąć.
One się łączą, dlatego zaraz jeszcze powiem, co zrobić, żeby ten testosteron był trochę wyższy. Drugi powód, jaki, jaki mamy, który powoduje, że ciężko nam schudnąć, to jest spadek podstawowej przemiany materii. Z wiekiem, z czasem mitochondria w naszych mięśniach i nie tylko w mięśniach degenerują. A mitochondria to są nasze wewnętrzne elektrownie, które, w których zachodzą procesy przemiany energetycznej. I jeżeli te mitochondria działają coraz gorzej i jest ich coraz mniej, a tak się niestety z wiekiem dzieje, jeżeli o nie nie zadbamy, i o tym też będzie, to jesteśmy w stanie mniej tej energii przetwarzać, mniej jej wydatkować, no i w związku z tym więcej z tego, co zjemy, zostaje w naszym ciele nieprzetworzone w formie właśnie tkanki tłuszczowej. Także to jest drugi element, tak? Czyli spadek tej podstawowej przemiany materii. Trzeci, podwyższony kortyzol. Drogi kolego, pewnie masz podwyższony kortyzol przez stres w pracy, stres związany z dziećmi, jeżeli masz, a w tym wieku pewnie już je masz, jak nie masz, to masz inne też stresy. Nasze partnerki również różnie na nas wpływają, czasami właśnie też podwyższają nam kortyzol, podwyższają nam poziom stresu, ale również takie rzeczy jak stres taki nieoczywisty, czyli spowodowany, taki stres fizjologiczny spowodowany chociażby złym oświetleniem w pracy, czyli nadmiarem niebieskiego światła, a niedoborem światła czerwonego, nadmiar informacji, które do nas docierają, w pracy nadmiar stresów, nadmiar obowiązków i wkurzający, żeby nie powiedzieć dosadniej, szef. Problemem, który też zauważam, jest również zły sposób badania tego poziomu kortyzolu, ponieważ w większości przypadków, jeżeli będziesz chciał sobie ten kortyzol zbadać, pójdziesz do lekarza w tym temacie, to zaleci Ci on badanie poziomu kortyzolu z krwi rano na czczo przed pierwszym posiłkiem. Jak trochę pomyśli, to zaleci Ci albo wspomni Ci o tym, żebyś dzień wcześniej się nie denerwował, starał się spokojnie zachowywać, nie robił treningu, et cetera, et cetera. Natomiast problemem, który ja zauważam i który powtarza się niestety u moich klientów i u mnie też go zauważyłem, to nie jest to, że poranny ten wybudzeniowy kortyzol jest wysoki, bo on wtedy ma być wysoki, bo to ten hormon pozwoli Ci się obudzić rano i z energią ruszyć do boju, do dzieła, do, do tego dnia, ale problemem jest to, że ten kortyzol się zamiast rano osiągnąć pik i spaść, on się utrzymuje przez długi czas. I to długotrwale utrzymując się poziom kortyzolu jest problemem, a nie kortyzol sam w sobie, bo on jest nam potrzebny. Nie będę się teraz rozwodził, ale to jest naprawdę potrzebny hormon. Skoro naturalnie występuje w naszym organizmie, to ma jakąś funkcję i o tym należy pamiętać. Także trzeci powód to jest podwyższony permanentnie kortyzol, nie spadający po tym porannym piku i nie reagujący tylko na powód, na, na ten stres, ale też utrzymujący się. Co robi nam kortyzol, żeby jeszcze było wiadomo? Kortyzol między innymi powoduje rozszerzenie naczyń krwionośnych w okolicach tutaj brzucha. I skoro powoduje rozszerzenie tam naczyń krwionośnych oraz powoduje wyrzut cukrów do krwi, on przez parę jeszcze innych hormonów powoduje to, że mamy wyrzut cukrów do krwi, czyli nasz organizm w ten sposób szykuje się do walki, do, do ucieczki, do walki, do działania, a tego działania nie ma najczęściej.
Bo on jest, ten kortyzol, permanentnie podwyższony, czy nie jest permanentnie też zbijany, albo jest podwyższany w sytuacjach, w których nie mamy jak go rozładować. Czyli ktoś nam zajeżdża drogę na drodze, na, na ulicy, ktoś nam zjeżdża, zajeżdża nasz pas, wkurzamy się, kortyzol skacze, no ale nie wysiadamy z tego samochodu, nie gonimy go, albo nie uciekamy e, siłą własnych mięśni przed tym kimś i ten kortyzol nie zostaje rozładowany. E, I korty- przez to, że nie jest on rozładowany, utrzymuje się wysoko i powoduje właśnie otłuszczenie tam, gdzie powoduje rozszerzenie naczyń krwionośnych, gdzie krwi przepływa więcej, z tym nadmiarem węglowodanów, cukrów, czyli kałdun taktyczny nam rośnie. Kolejną rzeczą istotną w kwestii kortyzolu jest to, że on jest naturalnym, mechanicznym, w sensie działania, antagonistą testosteronu, czyli podwyższony kortyzol powoduje gorsze działanie naszego testosteronu, o którym przed chwileczką już mówiłem, jakie dobrodziejstwa nam niesie. Kolejny bardzo, bardzo istotny powód, dla którego ciężko nam jest schudnąć, i jak już pewnie zauważasz, to nie, te powody, które wymieniam, nie wpływają tylko na naszą tuszę, na naszą sylwetkę, ale też na ogólnie nasze życie. To kolejny, czwarty taki powód to jest pogorszenie się ilości i jakości snu, który mamy. Również powody są różne, tak? Mamy dzieci, te dzieci w różnych godzinach się budzą, trzeba je utulić, trzeba wcześniej rano wstać, żeby je zawieźć do szkoły, trzeba później wieczorem pomóc im odrabiać lekcje, a później jeszcze dokończyć swoją robotę. Generalnie jesteśmy jedynym gatunkiem na świecie, który wolicjonalnie, z premedytacją ogranicza sobie sen. Wszystkie inne gatunki zwierząt na świecie starają się tego snu mieć jak najwięcej, tylko my ludzie jesteśmy tak głupi, żeby go sobie obcinać. Ponadto przez permanentnie podwyższony kortyzol, przez stres, przez nadmiar niebieskiego światła, przez parę jeszcze innych czynników, jakość tego naszego snu dramatycznie spada. Bardzo polecam Ci, jeżeli to Cię zainteresowało, lekturę książki doktora Walkera pod tytułem Dlaczego śpimy. Mi to rozwaliło umysł, myślę, że Tobie też tak umysł rozwali i pomoże Ci troszeczkę to zmienić jednak. Co powoduje, co jest efektem, tak, co jest efektem pogorszenia jakości snu? Najprościej mówiąc, bałagan w hormonach. Testosteron spada, bo jeżeli nie śpimy wystarczająco długo, to spada nam testosteron. Poziom insuliny staje się niestabilny przez właśnie brak, brak tego testosteronu, przez podwyższony kortyzol również, który podnosi się, kiedy nie śpimy. Dochodzą jeszcze dwa inne hormony, które nam robią bałagan w gospodarce cukrowej i generalnie w naszej sylwetce. To jest grelina i leptyna. Grelina jest hormonem głodu, który powoduje, że czujemy głód, że jesteśmy bardziej głodni, a po nieprzespanej nocy jej poziom po prostu rośnie, jest wyższy, w związku z czym odczuwamy większy głód i próbujemy go nasycić, próbujemy go zaspokoić. Oraz drugi jeszcze hormon, leptyna, który poziom ma ten sam, ale wrażliwość naszego organizmu, naszych receptorów na leptynę spada, a leptyna jest hormonem sytości.
I zmniejszona wrażliwość na leptynę w naszym organizmie, zmniejszona wrażliwość receptorów naszych na leptynę powoduje, że nie możemy się najeść. To nie jest równoznaczne z greliną, z tym większym głodem. Grelina powoduje, że jesteśmy głodni, że chce nam się jeść, a leptyna powoduje, że jak już jemy, to ciężko nam się nasycić. Zwróć uwagę, po takiej nieprzespanej nocy, z jakiegokolwiek powodu, kiedy spałeś poniżej sześciu godzin, że siadasz do posiłku, jesz normalnej wielkości posiłek i nie jesteś syty. Dojadasz więcej, dalej nie jesteś syty. Zdarzało się, miałem tak sam i klienci moi mi też zgłaszali takie sytuacje, że już czuli ciężar w żołądku, że już brzuch jest pełny, a dalej czuli jeszcze łaknienie, dalej chcieli jeszcze jeść. Również to akurat grelina powoduje łaknienie na takie mniej zdrowe rzeczy, na proste węglowodany. Bardziej nam się chce pieczywa, makaronu, słodyczy, przekąsek słonych typu chipsy, paluszki. To właśnie jest za wysoki poziom greliny, najczęściej skorelowany właśnie z źle albo nieprzespaną nocą. E, ostatni element, o którym chciałem dzisiaj wspomnieć, to jest brak chęci do ćwiczeń i aktywności. Z wiekiem funkcjonujemy coraz gorzej e, i coraz, nam, coraz mniej nam się chce wyjść na piłę, pokopać w gałę, pobiegać, poskakać, pójść popływać, bo mamy inne rzeczy do zrobienia, prawda? No i to jest gówno prawda, bo chęć do działania tak naprawdę bierze się właśnie z działania. Uważaj, co teraz mówię. To nie jest tak, że chce ci się poćwiczyć, chce ci się poruszać, pobiegać, poskakać, popływać, cokolwiek, dlatego, że masz na to energię? Nie. To właśnie wykonywanie tych czynności powoduje, że generujesz jeszcze więcej energii, żeby je dalej robić. Tak to, to faktycznie funkcjonuje. Jeżeli się zasiedzisz, to ciężko ci jest ruszyć tyłek z kanapy i wziąć się do jakiejś aktywności, do ćwiczeń, do czegokolwiek, tak? Mam tu na myśli również aktywności spontaniczne, typu spacer, typu e, jakieś aktywności z dzieciakami, żeby pójść troszeczkę z nimi pograć w tą gałę, a nie tylko nadzorować, czy sobie krzywdy nie robią, czy chociażby porzucać psu tą e, piłeczkę, czy, czy tą gałąź, tego kijka, zamiast tylko wyprowadzenie go na smyczy i wracamy, bo tobie się nie chce. To właśnie wykonywanie tej aktywności, jak już się przełamiesz, jak już ruszysz dupę do tego, żeby trochę się poruszać, to od tego dopiero nabierasz chęci do tego, żeby jeszcze więcej się ruszać albo żeby kontynuować tą aktywność, a nie w drugą stronę. Uwierz mi, przerabiałem na dziesiątkach, jak nie na setkach przypadków, że tak to właśnie działa, że klienci przychodzą do mnie jako do ostatniej deski ratunku, bo już im się w ogóle nie chce, bo tak naprawdę nie potrzebują mnie jako trenera, żebym pokazywał im ćwiczenia, tylko żebym stał nad nimi i mówił, dawaj jeszcze jedna seria. Albo żeby byli umówieni ze mną na konkretny trening, żeby był dodatkowy motywator, żeby ruszyć zadek na ten trening, a później na treningu już jakoś to leci. A po miesiącu, dwóch zgłaszają, że kurde, chce im się, że może nie dwa treningi w tygodniu, tylko trzy treningi w tygodniu, a może jeszcze jakaś aktywność. A dorać, co jeszcze mogę robić, bo już mi się zachciało chcieć coś robić. To jest ten, ten piąty element.
który, który przeszkadza, który hamuje nas w zrzucaniu zbędnych kilogramów. No bo chyba nie muszę mówić, że większa aktywność to większe zapotrzebowanie kaloryczne. Jeżeli do tego utrzymamy michę, przynajmniej czystą, jakąś sensowną, no to siłą rzeczy musimy zacząć gubić ten kałdun taktyczny, tak zwany, czy ten, czyli ten nasz bebzolek, nie? No, to już niewiele jest, ale wiadomo gdzie jest, tak? Jeżeli to Cię zainteresowało, jeżeli przemawia to do Ciebie, to poniżej jest link, tam jest ankieta. Jak wypełnisz ankietę, to będziesz miał możliwość skontaktować się ze mną przez telefon na krótką, darmową konsultację, w której na podstawie tej ankiety i naszej rozmowy podpowiem Ci, jak zacząć, od czego zacząć, co najlepiej zrobić, żeby faktycznie zacząć ten kałdun taktyczny gubić. Także jak chcesz, jak jesteś zmotywowany, bo jak Ci się nie chce i masz zawracać głowę, to nie. Ale jak chcesz rzeczywiście coś zrobić, klikasz link na dole, ankieta około pięciu do dziesięciu minut, potem dzień, dwa później rozmowa telefoniczna ze mną i zobaczymy, co faktycznie Ty możesz zrobić, żeby ruszyć z kopyta naprzód. Czołem!